Witam, w dniu dzisiejszym jesteśmy w Trójmieście, jesteśmy w Gdańsku, jesteśmy w gabinecie Piękna Skóra, nie po raz pierwszy, z uwagi na to, że to miejsce wyróżnia się pod kątem innowacyjnych aparatur i terapii, które oferuje swoim klientkom. W dniu dzisiejszym jesteśmy przy okazji dostawy aparatury Hydroimpact, czyli oryginalnego sprzętu do oczyszczania wodorowego koreańskiej marki Skindex. Ta terapia trafiła właśnie do gabinetu Piękna Skóra przy ulicy Bergiela w Gdańsku. Jest to sprzęt i terapia oczyszczania wodorowego do niwelowania wolnych rodników, czyli głównej przyczyny starzenia, do niwelowania stanu zapalnej skóry, czyli odnawiania życia skóry. Zapraszam Was na krótką relację ze szkolenia, z naszej dostawy. Zapraszamy.